Witajcie moi drodzy po bardzo długiej przerwie, bo ostatni raz widzieliśmy się jakieś dwa albo trzy miesiące temu, więc już naprawdę sporo czasu minęło od tamtej pory. A, I powiem Wam, że właśnie przez ten czas miałam takie momenty, że chciałam coś nagrać na YouTube'a, a później dochodziłam do wniosku, że to jednak nie jest to. I wiedziałam, że przyjdzie taki moment po paru tygodniach, kiedy rzeczywiście usiądę przed kamerą i będę miała ochotę coś nagrać. No i ten moment jest właśnie dzisiaj, ale przez te ostatnie, nie wiem, dwa miesiące bardziej mm, uaktywniłam się na Instagramie, co zresztą pewnie mogliście zauważyć, jeżeli mnie tam obserwujecie. Dodałam opcję zadawania pytań, ale później zajęłam się po prostu przygotowaniem na lot i odpowiedziałam dosłownie na, nie wiem, cztery pytania. Swoją drogą to muszę Wam powiedzieć, że um, bardzo lubię tego typu filmiki, dlatego że e, widzę pytania od Was, niektóre pytania się powtarzają, także widzę po prostu, co Was interesuje i nie jest to takie strzelanie na oślep, e, czy temat, który wpadł mi do głowy, zainteresu- zainteresuje również Was, e, bo tutaj po prostu mam konkretne pytania, na które chcielibyście poznać odpowiedzi. Także bardzo podoba mi się właśnie taki format e, filmików, bo tak jak mówię, przynajmniej wiem na sto procent, że odpowiedzi na te pytania zainteresują przynajmniej jedną osobę, tą, która to pytanie zadała. Także nie przedłużając dłużej, przechodzimy do pytań, które zadaliście na Insta. Na ile mniej więcej procent trzeba znać język angielski, żeby dostać się do Emirates? I na ile procent test? I moja odpowiedź na to pytanie zawsze będzie dokładnie taka sama. Im lepiej znacie angielski, tym lepiej dla Was. Po prostu musicie mieć na uwadze to, że tutaj nie tylko chodzi o to, żeby przejść, prze, przez, przejść pomyślnie przez rekrutację, nie tylko być w stanie odpowiedzieć na pytania na pokładzie, ale również musicie być w stanie e, żyć w kraju, w którym nikt nie zna języka polskiego. Więc wydaje mi się, że taki poziom, powiedzmy, pomiędzy B jeden a B dwa to jest takie minimum, żeby rzeczywiście na luzie móc sobie, nie wiem, mieszkać w Dubaju i nie przejmować się tym, jak dogadać się z innymi ludźmi w takich sytuacjach życia codziennego. Rekrutacja do Emirates w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Czy to możliwe? To jest pytanie, które pojawiło się od paru osób, ale ja nie jestem za bardzo w stanie na nie odpowiedzieć. Nie mam bladego pojęcia, co Emirates planuje. Widziałam natomiast, że bodajże Wizz Air wznowił już rekrutację I chyba widziałam jeszcze jedną linię, która wznowiła rekrutację. Także hmm, jest to możliwe, ale czy tak będzie? Ja nie mam bladego pojęcia. Wiem w tym temacie tyle co Wy. Więc jeżeli e, jesteście zainteresowani przyszłymi rekrutacjami do Emirates, to polecam Wam po prostu sprawdzanie ich strony internetowej i wtedy będziecie na bieżąco z informacjami na temat ewentualnych rekrutacji. Na Facebooku jest też, e, jest też grupa Emirates Wannabes, coś takiego, e, więc tam też Was odsyłam. Ludzie dodają tam posty a propos rekrutacji do innych linii i też wiele osób rozmawia właśnie na temat tego, czy rekrutacja w Emirates zostanie wznowiona, także możecie tam zajrzeć. Dokąd najbliższe loty? Jak dostałam to pytanie, to najbliższym lotem był wtedy Düsseldorf. W sumie miałam lecieć do Zurichu, do Szwajcarii, ale dzień przed wylotem okazało się, że nie lecę do Zurichu, lecę jednak do Düsseldorfu, ale w sumie, w sumie jest spoko. Też jest to kraj blisko Polski, więc czuję, że już prawie jestem w domu. Poza tym lotem do Düsseldorfu za trzy dni bodajże, za cztery dni, mam lot do Pakistanu, później, mm, później mam kilka dni rezerwy, a później znowu lot do Pakistanu i lot do Szwajcarii. Także tak wygląda plan na ten miesiąc. Co najbardziej lubisz w Dubaju? Mm, uwielbiam w Dubaju temperaturę w zimie. W zimie, teraz na przykład w styczniu, sytuacja wygląda w taki sposób, że można spokojnie sobie wyjść na zewnątrz, na przykład w bluzce z długim rękawem, e, albo w bluzce z krótkim, ale za to można mieć jakąś kurtkę wiosenną czy zimową, albo jakiś sweter. Lubię w Dubaju również to, że to jest takie miejsce, gdzie mam wrażenie, e, prowadzę moje przedłużone życie studenckie. Nie trzeba się martwić o wiele rzeczy, o które normalnie ludzie martwią się w dorosłym życiu i po prostu czas mija o tak. Tak więc powiedziałabym, że życie w Dubaju to jest właśnie takie życie studenckie, tylko w takim wydaniu bardziej orientalnym. Czy nagrasz odcinek o tym, jak wyglądają opłaty w Dubaju i tak dalej? E, trudno byłoby mi nagrać taki odcinek, bo byłyby to na pewno informacje, które znam z internetu albo informacje, które usłyszałam od znajomych, bo moje opłaty w Dubaju są znikome. E, więc no nie wiem, jak kupię samochód, a mam, mam nadzieję kupić w tym miesiącu, e, to ewentualnie mogę zrobić taki odcinek a propos tego, jak wygląda na przykład, nie wiem, A opłata za ubezpieczenie, opłata za przerejestrowanie, a nie wiem, paliwo, co jeszcze? Ceny w sklepach, ceny w różnych marketach i tak dalej. Możemy zrobić sobie coś takiego, ale jeżeli chodzi właśnie o opłaty typu, nie wiem, prąd, gaz i tak dalej, i tak dalej, no to naprawdę byłoby ciężko. Bo po... Czy masz wadę wzroku, bo czasem pojawiasz się w okularach? Nie, nie mam wady wzroku. Jeżeli pojawiam się w okularach, to to są e, zerówki. I nawet jeżeli pojawiam się w okularach, to e, noszę je, tak nie wiem, maksymalnie dziesięć piętnaście minut, bo po prostu e, jest mi w nich trochę niekomfortowo. Pomimo tego, że po prostu, nie wiem, podoba mi się to, jak okulary wyglądają na nosie. Ile Pani zna języków i czy ma Pani jakiś sprawdzony sposób na naukę? Jeżeli chodzi o sprawdzony sposób na naukę, to na pewno znajdziecie wideo na ten temat na moim kanale. A co do znajomości języków, to polski, angielski, hiszpański na takim poziomie, że nie wiem, mogę sobie oglądać filmy bez napisów, aczkolwiek przez to, że nie miałam za bardzo możliwości, żeby z, rozmawiać w tym języku, to jest to bardziej taka bierna znajomość hiszpańskiego. Czy w trakcie lotu masz czas, aby chwilę odpocząć? Czy jeśli lot trwa dwanaście godzin, to pracujesz cały czas? Nie no, mamy możliwość, żeby odpocząć. Ba, e, zdarza się, że mamy taki pokój, gdzie są łóżka na pokładzie i możemy się przespać. Także jest naprawdę spoko pod tym względem. Jak myślisz, jak najdalej od lotniska można mieszkać, będąc stewardessą? I tutaj to też będzie taka niesprawdzona informacja, inaczej, może nie niesprawdzona, ale zasłyszana informacja. Ktoś mi mówił, że w locie na przykład można mieć bazę, załóżmy w Warszawie i po prostu jak idziecie do pracy, to na przykład wsiadacie w samolot w Krakowie, dolatujecie do Warszawy i w Warszawie zaczynacie pracę. Nie jest to chyba zbyt komfortowe, ale słyszałam, że jest to możliwe. Natomiast na ile jest to prawdą, no to Wam niestety nie powiem, bo ja nie mam doświadczenia. Latte czy cappuccino? Jedno i drugie, ale jeśli miałabym wybierać, to latte. Dlaczego? Dlatego, że to jest ogólnie taka sprawa, że ja nie mogę pić samej kawy, bo, bo po prostu robi mi się niedobrze i pamiętam, że kiedyś poszłam nawet na honorowe krwiodawstwo i niestety nie byłam w stanie oddać krwi ze względu na to, że moje ciśnienie jest za niskie. Więc oczywiście co się stało? E, powiedzieli mi, że mogę napić się kawy, więc ja piłam tę kawę jak głupia, żeby to ciśnienie się podniosło i żeby byli w stanie e, pobrać ode mnie krew. Ale później powiedziałam pani doktor, że nie czuję się właśnie najlepiej, kiedy piję kawę i ona powiedziała mi, że w takim razie muszę zdecydowanie odstawić kawę i wykreślili mnie zupełnie z listy potencjalnych e, potencjalnych osób, które mogą oddać krew. Jeżeli sama robię sobie latte, to jest to powiedzmy, nie wiem, tyle kawy i tyle mleka. <laughs> Także jest to bardziej mleko z kawą niż kawa z mlekiem. Także jeżeli chodzi o latte kontra cappuccino, no to z tych powodów zdecydowanie latte. Ile trwa przygotowanie do pracy stewardessy po przejściu rekrutacji? A przygotowanie, jeżeli masz na myśli szkolenie, to dwa miesiące, ale po przejściu rekrutacji trzeba jeszcze zaczekać na dopełnienie takich wszystkich formalności związanych z przylotem i tak dalej, i tak dalej, więc może się to ciągnąć nawet, nie wiem, parę miesięcy. Co używasz do makijażu? Jeżeli chodzi o makijaż, to moje kosmetyki się nie zmieniają od długiego, długiego czasu, chociaż ostatnio dołożyłam jedną nową rzecz. Jeżeli chodzi o makijaż, to taką podstawą jest mój podkład z Bourjois i to jest chyba jedyny podkład, który naprawdę u mnie spisuje się świetnie, bo moja skóra jest strasznie, strasznie, strasznie sucha i ten podkład po prostu nie podkreśla mi suchych skórek, więc zdecydowanie to. Jakieś kosmetyki do brwi, jakakolwiek maskara. I jeżeli chodzi o tą nową rzecz, którą ostatnio odkryłam, to jest to puder. Ja nigdy wcześniej nie używałam pudru, bo po prostu wydawało mi się, że puder do suchej skóry to jest um, niezbyt dobre rozwiązanie, ale okazało się, że się myliłam. I teraz mam puder z Maybelline. To jest mój pierwszy puder w życiu. E, puder nazywa się Fit bodajże, coś takiego. I naprawdę wygląda na skórze spoko. Także to jest moje nowe odkrycie. Zdarzyła Ci się sytuacja, że nie mogłaś dogadać się z pasażerem, na przykład przez jego akcent? No, zdarzyła mi się taka sytuacja i nawet kilka razy. Powiedziałabym, że cały świat może gadać po angielsku, ale Brytyjczycy gadają po brytyjsku, bo po prostu czasem jest ich naprawdę mega ciężko zrozumieć, w zależności od tego, z jakiej, z jakiej części Wielkiej Brytanii są. I rzeczywiście miałam taką sytuację, że mega trudno było mi zrozumieć. Też jak mieliśmy szkolenie po dołączeniu do Emirates, miałam w swojej grupie dziewczynę z Birmingham i powiem Wam, że ja nie byłam w stanie jej zrozumieć. Ja, żeby zorientować się, o czym ona mówi, to starałam się to wywnioskować na podstawie odpowiedzi innych osób. Więc nie mam problemu ze zrozumieniem, nie wiem, ludzi z Londynu, z Manchesteru, z jakichś tam różnych, nie wiem, miejsc Wielkiej Brytanii. Natomiast jeżeli chodzi o ludzi z Birmingham, to to I to, to ta dziewczyna była kolejną, kolejną osobą właśnie z tamtego miasta, której nie jestem w stanie zrozumieć. Więc no, zdarzyły, zdarzyło mi się coś takiego. Czy jest duża konkurencja, aby dostać się do Emirates? To zależy od konkretnego dnia otwartego. Ja byłam, dostałam się za drugim razem. Jak byłam na swoim pierwszym dniu otwartym, to to był chyba moment, kiedy oni wznowili rekrutację po długim czasie i, i wtedy przyszło i wtedy przyszło siedemset osób. Pamiętam, że nie mieściliśmy się w ogóle w sali, która była wynajęta na, to, na tą rekrutację. A, i w pierwszym dniu byliśmy w stanie tylko złożyć C V i to wszystko. Także wtedy była naprawdę duża konkurencja. Natomiast jak byłam drugim razem w Krakowie, to było chyba osiemdziesiąt osób, czy tam sto osób, coś takiego, już nawet nie pamiętam. Także wtedy no, konkurencja była o wiele mniejsza. Także no, w zależności od tego, na którą pójdziecie, no to konkurencja będzie mniejsza albo większa. Kiedyś wspominałaś, że nie zapisałaś hiszpańskiego przy rekrutacji. Uważasz, że trzeba go znać w stopniu zaawansowanym, żeby go tam umieścić? Pozdrawiam. E, tak, myślę, że trzeba go znać naprawdę w bardzo dobrym stopniu. Mm, ja pamiętam, że wtedy, wtedy właśnie podczas dnia otwartego usłyszałam, żeby zapisywać tylko te języki, w przypadku których jestem pewna, że będę w stanie pomóc na przykład podczas jakiejś tam sytuacji wymagającej, nie wiem, pierwszej pomocy i tak dalej. Więc wiecie, mogłoby na przykład dojść do takiej sytuacji, że jestem, załóżmy, na locie jedyną osobą, która zadeklarowała język hiszpański i powiedzmy pojawia się jakaś sytuacja, że ktoś pomaga, że ktoś wymaga pomocy medycznej i załóżmy mówi tylko po hiszpańsku. I ja chyba bym sobie nie wybaczyła, gdybym nie umiała wtedy takiej osobie pomóc. Więc nie, nie chciałam, nie chciałam tego języka hiszpańskiego z tego powodu deklarować, więc zadeklarowałam tylko język polski i język angielski. Czy trzeba mieć skończone studia, żeby się dostać? Nie, nie trzeba, bo wystarczy szkoła średnia. Czy mogę mieć tatuaż na ręce, jak chciałabym być stewardessą? E, możesz mieć pod warunkiem, że mm, uniform będzie w stanie ten e, tatuaż zakryć. Czy jeśli chciałabym być stewardessą, to szkolenie musiałabym zrobić we własnym zakresie? E, nie, nie musiałabyś robić szkolenia we własnym zakresie, bo każda linia lotnicza może latać na innym samolocie, innym typie samolotu i też procedury w każdej linii lotniczej mogą się od siebie różnić, bo to nie jest tylko tak, że wiesz, nauczysz się na przykład jak robić serwis i to wszystko i możesz zacząć pracę, bo e, uczymy się wielu różnych rzeczy i wydaje mi się, wydaje mi się, jestem przekonana, że one się różnią w zależności od linii lotniczej. Także to, że na przykład znasz świetnie procedury w jednej linii, nie oznacza, że po rozpoczęciu pracy w innej e, Te zasady będą takie same. Czy jesteś zadowolona z pracy w Emirates? Ja jestem bardzo zadowolona. Na początku miałam wrażenie, że wiele rzeczy mnie przy-, że wiele rzeczy mnie przytłaczało w Dubaju, ale nie było to stricte związane z pracą, było to związane bardziej z miejscem, a z tym, że czułam się w pewnym momencie trochę albo nawet bardzo samotna. A natomiast na ten moment powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona i nie zamieniłabym tej pracy na żadną inną, bo praca mi odpowiada, odpowiada mi to, jak teraz wygląda moje życie w Dubaju, więc myślę, że w tym momencie mojego życia nie mogłabym sobie wyobrazić lepszego miejsca, w jakim mogłabym być. Czy zmiana czasu jest bardzo odczuwalna w tej pracy? To zależy, gdzie lecisz, bo na przykład tak jak teraz, jesteśmy w tym momencie w Düsseldorfie, w Niemczech i to są trzy godziny różnicy czasowej, dopóki nie zmieni się czas na letni w marcu. Więc to są trzy godziny różnicy i powiem Wam, że jak dla mnie to nie jest zupełnie odczuwalne i zaczynam odczuwać różnicę dopiero w momencie, kiedy ta różnica czasowa jest większa, załóżmy, niż pięć sześć godzin. Czy myślisz, że język arabski będzie dodatkowym atutem w liniach? Wydaje mi się, że każdy dodatkowy język będzie bardzo dużym atutem i niezależnie od tego, czy jest to język arabski, czy język polski, czy jakikolwiek inny. Jakie masz plany zawodowe? Jak długo chcesz pracować jako stewardessa? Nie mam pojęcia. Dawniej, Boże, dawniej, jak to brzmi, e, jeszcze powiedziałabym rok temu, wyglądało to mniej więcej tak, że ja cały czas gdzieś tam się zastanawiałam, co mogłabym robić dalej, e, jakie kolejne plany i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale to wynikało po prostu z faktu, że w Dubaju czułam się trochę samotna i mimo wolnie szukałam jakiejś tam alternatywy. Natomiast w tym momencie mojego życia jest tak, że po prostu ja jestem zadowolona z tego mojego, z tej mojej obecnej sytuacji i nie chciałabym jej zmienić ani pod kątem zawodowym, ani pod żadnym innym kątem, więc nawet nie zastanawiam się, jak długo jeszcze popracuję. Jeżeli pojawią się jakieś inne alternatywy w moim życiu, to bardzo możliwe, że je będę rozważać, natomiast w tym momencie mm, po prostu cieszę się z tego, co jest. Od ilu godzin obowiązuje pobyt? W Niemczech, Szwajcarii zostajesz na dłużej? E, pobyt to jest po prostu taki pobyt, gdzie mamy mm, nocleg w hotelu. Jakich produktów używasz do brwi? Wiesz co? Do brwi mam swoją pomadę. To jest pomada z Wibo, bo kiedyś tam słyszałam, że ona jest bardzo, bardzo dobra, więc sobie ją e, kupiłam. I co? I jeszcze mam taką paletkę do brwi ze Sleeka, ale to jest paletka, którą ja jeszcze kupiłam dawno, dawno temu, będąc w Stanach. Jezu, ja ją mam chyba ze cztery lata.
No, ja mam chyba za cztery lata. Czy trzydziestodwuletni mężczyzna ma szansę na pracę jako cabin crew, czy jest to już za duży wiek? Kiedy będzie jakaś rekrutacja, to po prostu polecam zobaczyć, e, na wyma- jakie są wymagania i tam powinno być też napisane, e, kryterium dotyczące wieku. Wydaje mi się, że trzydzieści dwa lata to jest jeszcze taki, e, moment, gdzie linie lotnicze mogą zatrudniać, aczkolwiek no, wydaje mi się, że to już zależy od konkretnego przewoźnika. Co zrobić, żeby dobrze wypaść na rekrutacji? To jest w ogóle temat, na który można by było nagrać, ojejku, obszerne wideo, ale tak na szybko, co można zrobić, żeby dobrze wypaść? No najpierw oddaje się C V, więc, e, niech to C V będzie mm, konkretne, niech będzie profesjonalne, e, tak samo niech profesjonalny będzie Twój wygląd podczas, e, rekrutacji. E, wiem, że każdy chce wypaść jak najlepiej, wiem, że każdy chce, żeby rekruter go zauważył, ale wydaje mi się, że, e, jak dasz dojść do głosu innym podczas zadań grupowych, to, to pokażesz się właśnie od dobrej strony, a jeżeli będzie czas na zadawanie pytań na przykład, to, to zadawaj jak najwięcej tych pytań, e, żeby po prostu zostać zauważonym i żeby po prostu przy okazji pokazać, że rzeczywiście zależy Ci na tej pracy. Będziesz wstawiać dłuższe relacje z lotów z noclegiem. Uwielbiam te relacje. To ja bardzo dziękuję, e, to bardzo miłe. Tylko teraz jest ogólnie taka sytuacja, że przez, e, tę całą sytuację z koronawirusem, e, zostajemy podczas pobytu w hotelu. Tak więc, em, na ten moment tych relacji, tych, za dużo tych relacji nie będzie, ale kiedy, mm, trochę ta sytuacja na świecie się zmieni i kiedy rzeczywiście będziemy mogli sobie więcej zwiedzać podczas layoverów, no to na pewno takie relacje będą się pojawiać, czy to na Insta, czy to tutaj na YouTubie. Kiedy startujesz z People of Dubai? E, a, to jest w ogóle pomysł, o którym powiedziałam paru moim znajomym. Myślałam o tym, nie wiem, czy znacie taką stronę, taką grupę na grupę, taki fanpage na, e, Facebooku, e, gdzie koleś zaczepia przypadkowych ludzi w Nowym Jorku i pyta ich o ich historię. I wtedy publikuje na tym swoim fanpage'u zdjęcie takiej osoby z jakąś historią z ich życia. I myślałam o tym, żeby coś podobnego zrobić w Dubaju, żeby po prostu mm, pokazać ludzi, którzy tam mieszkają, dowiedzieć się czegoś więcej o nich. A kiedy z tym wystartuję? Mm, myślałam o tym, żeby wystartować, kiedy już kupię samochód, a samochód chcę kupić w tym miesiącu.
E, no ale najpierw się muszę zabrać właśnie, wszystko po kolei. Najpierw się zabiorę za ogarnięcie samochodu, później za wszystko inne, więc w tej kolejności. Ok, to są wszystkie pytania. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję tym, którzy te pytania zadali. I tak pomyślałam sobie, że fajnie by było, gdybyśmy załóżmy hmm, raz w miesiącu robili tego typu wideo, że wiecie, zadam Wam, dam Wam te opcje na Instagramie do zadawania pytań i, i robilibyśmy sobie takie jedno wideo w miesiącu na YouTubie z odpowiedziami na te pytania, które zadajecie. Bo tak jak powiedziałam Wam na samym początku, że ja bardzo lubię tego typu wideo, dlatego że widzę po prostu, jakie tematy Was interesują, widzę, co chcielibyście, e, o czym chcielibyście pogadać, co chcielibyście, żeby zostało poruszone. Ok, jest godzina czternasta piętnaście, więc ja się zbieram i zobaczę sobie, co mamy w naszej karcie. Chciałabym już zjeść obiad, a widziałam, że mają jakieś dobre zupy. I kawę, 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 kawę. Ok, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. W ogóle mam nadzieję, że głos będzie spoko, bo zabrałam kamerę na layover, ale nie wzięłam mikrofonu, więc mam nadzieję, że wybaczycie mi to, że głos może nie być najlepszy. No i co? Do zobaczenia w kolejnym wideo. Zobaczymy się z Dubaju, obiecuję. Pa, pa!